Cześć, witam was bardzo serdecznie. W tym filmie dowiecie się, jak podłączyć się pod serwer TeamSpeak. Dla niektórych jest to bardzo trudne, także mam nadzieję, że ten film rozświetli niektórym, jak połączyć system z serwerem TeamSpeak. Tak więc będziemy potrzebowali oczywiście serwera TeamSpeak. Mam tutaj na myśli oczywiście samego klienta. Będziemy potrzebowali klienta serwera TeamSpeak, którego mam tutaj schowanego w trayu. I dobrze, tak wygląda normalny TeamSpeak, klient TeamSpeaka. I potrzebujemy oczywiście adres IP, tak? Z racji tego, że ten film jest nagrywany na potrzeby pewnego serwera, nieważne jakiego. Mamy tutaj IP pod przyciskiem Connect, jest to dev.lg4.eu. I w takim bądź razie jak się połączyć? Musimy wejść w zakładkę Connections, następnie kliknąć Connect bądź bezpośrednio kliknąć Ctrl S. To nam da dokładnie ten sam efekt. Dobrze, w tym miejscu wpisujemy adres serwera, w tym miejscu wpisujemy swój nick. I tutaj dalej możemy dodatkowe informacje zawrzeć, jeśli chodzi o połączenie, jednak nie musimy. Standardowo opcja More będzie odznaczona, także będziecie mieli takie okienko. Dobrze, teraz jak się połączyć z serwerem? Wystarczy, że klikniemy przycisk Connect i bardzo szybko się połączymy i w tym momencie jesteśmy już na serwerze TeamSpeak. Także co, mam nadzieję, że wam troszkę to wytłumaczyłem. Zapraszam was do komentowania. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście napiszcie w komentarzu, z przyjemnością odpowiem. I co? Na razie, do zobaczenia, cześć!